Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Ksiądz Marcin Przywara z tej strony, Pallotyńskie Centrum Młodzieży Apostoł, Prosto w serce, Pallotti TV, Pallotti FM. Spotykamy się w maju. Rozpoczął się maj. Wszyscy czekaliśmy na ten miesiąc, bo wreszcie robi się ciepło, wreszcie robi się słońce, wreszcie robi się wiosna. Wszystko kwitnie i jest to też miesiąc bardzo ważny w Kościele. On kojarzy nam się z majówkami, czyli z nabożeństwem majowym. I to prawda. Kościół dał Maryi coś pięknego, a mianowicie właśnie dał jej miesiąc, który jest jednym z najpiękniejszych miesięcy w całym roku, kiedy przyroda rozkwita, kiedy wszystko budzi się do życia, kiedy pojawiają się kwiaty. Wtedy Kościół daje Maryi właśnie te piękne kwiaty, tą piękną przyrodę, ale tak naprawdę najpiękniejszym kwiatem, najpiękniejszym owocem jest w tym czasie nasza modlitwa. I tą modlitwę wznosimy do Boga przez ręce Maryi właśnie przez tak zwane majówki, czyli przez modlitwę litanią do Matki Bożej Loretańskiej. Jak podejść w ogóle do tej modlitwy? Bo kiedy spojrzymy na to tak z boku, tak zupełnie jakby bez kontekstu, to to się może wydawać strasznie nudne, to się może wydawać strasznie monotonne. Ludzie po prostu w kółko klepią jakieś tytuły, módl się za nami, módl się za nami i nic z tego nie ma. Pozornie tak, ale z drugiej strony spójrz na to tak. Kiedy kogoś kochasz, kiedy kogoś szanujesz, kiedy ktoś ci imponuje, kiedy ktoś jest dla ciebie ważny, chcesz z nim rozmawiać. To po pierwsze. A po drugie, używamy różnych określeń, szukamy różnych nowych form wyrazu miłości i przywiązania do drugiego człowieka. I Kościół wypracował przez lata właśnie takie formy wyrazu, formy miłości względem Matki Bożej, nazywając ją poszczególnymi tytułami. I kiedy pomyślisz o tym, jakimi tytułami nazywamy Maryję w litanii loretańskiej, kiedy nazywamy ją wspomożycielką wiernych, czyli nas, kiedy nazywamy ją chociażby różą duchowną, czyli tą, która jest dla nas wzorem duchowości, która prowadzi nas do Jezusa, kiedy nazywamy ją pocieszycielką strapionych. Zobacz Maryję, która chce pocieszać cię, kiedy przeżywasz jakieś trudności, cierpienia czy kłopoty. Wtedy litania loretańska i majówka staje się naprawdę grubym tematem i okazuje się, że to jest sztos, to jest coś, co rzeczywiście się samo modli, co po prostu stajesz przed Najświętszym Sakramentem czy przed figurą Matki Bożej i wypowiadając te kolejne tytuły, te kolejne nazwy, jakby określenia Maryi, Przeglądasz się w tym jak w lustrze i widzisz swoje życie. Widzisz Maryję, która towarzyszy ci nieustannie, która jest ciągle obok ciebie, która ciągle się za ciebie modli, bo my w tej litanii ciągle powtarzamy: módl się za nami, módl się za nami, módl się za nami. To jest naprawdę duchowa torpeda. To jest coś, co może postawić nas duchowo na nogi, tak jak przyroda budzi się do życia, tak jak przyroda budzi się do owocowania, tak i nasze serce przez nabożeństwa majowe i przez modlitwę kierowaną do Maryi może budzić się do życia, ale tu już sporo zależy od Ciebie. Niech tak będzie. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Z Panem Bogiem.